Dzisiaj znajdujemy się na targach EL-SIGMA Expo w hotelu Warszawianka. Gościmy tutaj wielu dostawców z branży elektrycznej. Jesteśmy liczną grupą 76 hurtowni. Te spotkania są bardzo cenne. Możemy bliżej się poznać i poznać asortyment dostawców.
Spotkaliśmy się dzisiaj na targach grupy EL-SIGMA. Miałem przyjemność być tutaj pierwszy raz. Jestem bardzo zaskoczony całą organizacją tego wydarzenia, całą otoczką, dostawcami, którzy tutaj się wystawili, czołowymi dostawcami, jak i nowymi dostawcami. Bardzo fajne przeżycie, jestem bardzo zadowolony z tego, że mogłem tutaj zawitać.
Jest po pierwsze humor, po drugie pogoda, po trzecie dużo fajnych wystawców i wspaniałych ludzi z innych hurtowni, które są zrzeszone w EL-Sigmie. Fajne miejsce po to, żeby ich poznać, zbliżyć się, jeśli chodzi o kontakty biznesowe. To co najważniejsze, najważniejsza współpraca, a najlepiej się współpracuje, kiedy się kogoś lepiej zna i to jest jak najlepsze miejsce do tego, żeby tak się właśnie stało.
Dzisiejsze spotkanie jest rekordowe. Od naszego ostatniego spotkania minął dokładnie rok. Tak? Mniej więcej o tej porze września spotykaliśmy się w tym samym miejscu. Rok był bardzo intensywny. Co jest istotne, z mojej strony jestem absolutnie przekonany, że to, co planujemy, to jaką strategię sobie wyznaczyliśmy, ma szansę powodzenia tylko i wyłącznie z tym gronem ludzi, z którymi wspólnie nad tym pracujemy. Nie byłoby możliwości realizować tak ponadprzeciętne i o bardzo dużym horyzoncie przedsięwzięcia, gdybyśmy nad tym wspólnie nie pracowali, nie myśleli nad tym, nie opracowywali tego planu właśnie z tymi, z którymi to robimy.
Można poznać pełny wachlarz oferty asortymentu naszych dostawców, od przewodów, kabli, oferty oświetleniowej, opraw oświetleniowych, źródeł światła, przyłączy, aparatury modułowej, gniazda, kontakty. Wydaje mi się, że ta oferta jest z roku na rok pełniejsza.
Gościmy tutaj wielu wystawców z całej Polski, z którymi współpracujemy na co dzień. W końcu mamy okazję spotkać się z nimi twarzą w twarz, porozmawiać i spędzić miło czas. Dobrze się bawimy, dużo się dzieje, czekamy na część integracyjną.
Niezmiernie miło nam być tutaj i gościć na tego typu spotkaniu. Oczywiście warto tutaj powiedzieć, że jest to idealny czas i miejsce do budowania relacji biznesowych, do poznawania naszych partnerów oraz całej grupy. Są tutaj nasi partnerzy, których znamy wiele, wiele lat, także jest to idealny moment, aby te relacje jeszcze pogłębiać.
Chciałbym podziękować za możliwość wzięcia udziału w tym wydarzeniu, podczas którego miałem możliwość spotkania wiele ciekawych osób. Atmosfera była faktycznie bardzo przyjazna, bardzo wesoła, także liczymy też na dalszą integrację. Także serdecznie polecam i zapraszam wszystkich niezdecydowanych.